Cześć, widzimy się w ramach cyklu Oko w oko z marketingiem i dzisiaj naszym gościem jest Mateusz Piwnicki, CEO Rating Captain.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
I <laughs> oczywiście nasz partner. W swoim projekcie zajmujecie się budowaniem reputacji firm i pomocą i w związku z tym mamy kilka pytań bazujących na zarządzaniu opiniami. I moje pierwsze pytanie to jest, dlaczego tak naprawdę opinie są ważne i jakie korzyści przynoszą firmom?
No, główna korzyść to social proof, nie? Czyli jakby opinie to jest dowód dla nowo przychodzących klientów, że faktycznie realizujemy rzetelnie swoje usługi, czy że faktycznie dostarczamy produkty na czas. I wydaje mi się, że to jest główna zaleta, to znaczy możemy bardzo szybko pokazać potencjalnym klientom, że jesteśmy firmą godną zaufania. I to jest chyba najważniejsze tutaj.
Okej. Bierne pozyskiwanie opinii to raczej nie jest najlepsza droga. A jakie są skuteczne sposoby pozyskiwania rekomendacji i opinii?
No właśnie, tutaj też mamy różne doświadczenia. Generalnie jakby bardzo ważne jest to, że klienci często sami z siebie nie zostawiają opinii, nie? To znaczy są ludzie, którzy po prostu zostawiają te opinie, jak są zadowoleni, ale często to jest tak, że tylko jak jesteśmy naprawdę super, mega zadowoleni, że po prostu poszliśmy do restauracji i w ogóle no było coś tak, no było coś niesamowitego, po prostu super kelnerka opowiadała aż dowcipy, żonglowała po prostu przebrana za klauna, wtedy super, no nie?
<laughs> Pełna obsługa.
Wtedy zawsze to <laughs> zapamiętamy, ale zawsze jeśli klient dostanie jakąś wiadomość, nie? Czy SMS-em, czy WhatsAppem, czy na maila, to też zależnie od branży, różne kanały różnie działają, natomiast zawsze oni wtedy trochę chętniej tą opinię napiszą, zostawią jakiś komentarz. Co więcej, możemy ich też jakoś zachęcić do tego, żeby trochę więcej opisali, nie? Czyli żeby to nie było tylko po prostu 5 gwiazdek albo jedna gwiazdka, tylko żeby opisali dokładnie co, gdzie, jak. Później też w przypadku, gdy mamy tych opinii dużo, możemy wyciągać z tego jakieś wnioski już tak po prostu w skali, nie? Czyli na przykład wiemy, że w danym miesiącu klienci narzekali na obsługę klienta, a w innym na przykład na czas dostawy, nie? Możemy sobie tam różne statystyki wyciągać, natomiast no co do zasady, odpowiadając na pytanie, to no trzeba o to zadbać, nie? To znaczy klienci sami z siebie nie zostawiają tych opinii, Wyjątek stanowią klienci niezadowoleni, no i to jest właśnie problem. Nie? Czasami możemy mieć super markę, ale nie prosząc klientów o opinię, będziemy zbierać tylko te negatywne, no bo tylko zawsze jacyś klienci niezadowoleni będą, nie? To jakby no nie ma firmy, która tam przez lata działalności no nie zdenerwowała nikogo, nie? To wydaje mi się, że takie firmy nie istnieją. Więc no te negatywy gdzieś tam będą przypływać, no i trzeba po prostu zadbać o to, żeby ci pozytywni klienci też się tam wyrażali, a oczywiście te negatywne opinie jakoś ogarniać w taki sposób, żeby z tymi klientami rozmawiać. Chyba już trochę wybiegłem w przód, <laughs> ale tak.
Okej. <laughs> Nie, nie, nie. Negatywne opinie zdecydowanie spędzają sen z oczu niejednemu przedsiębiorcy i do tego na pewno wrócimy, ale ja bym się chciała jeszcze dopytać, jak zachęcić potencjalnych klientów, już faktycznie klientów, do wystawienia opinii.
Więc w Rating Captain mamy kilka mechanizmów i to są też takie offline'owe rzeczy, nie? To jakby mamy jakieś QR kody, karty NFC dla takich biznesów typu właśnie restauracje czy fryzjerzy, jakieś tam branża beauty, branża medyczna. Natomiast zależnie od branży różne rzeczy też mają różną skuteczność. Klienci mogą dostawać SMS-a z prośbą o opinię, maila, możemy wysłać i maila, i SMS-a w jakimś odstępie czasowym. Natomiast to, co jest bardzo ważne, to żeby ta komunikacja wychodziła w odpowiednim momencie, nie? Czyli to jakby, i to również zależy od branży, od kraju, od konkretnego też sklepu internetowego czy konkretnego punktu lokalnego, kiedy najlepiej jest takiego SMS-a czy maila wysłać. I no, oczywiście to musi być na przykład już po tym, jak produkt został dostarczony, nie? No, jeśli klient <laughs> dostanie prośbę o ocenę, zanim dostał produkt, no to tylko się bardziej zdenerwuje i po prostu no, i zostawi tę opinię oczywiście, ale no, nie o to nam chodzi. Więc na pewno po tym, jak już usługa jest zrealizowana, czasami też, nie wiem, no, trzeba na efekt usługi poczekać trochę dłużej, nie? Więc też nie możemy od razu go pytać, no nie? Na przykład, nie wiem, jak ktoś kupuje nie wiem, samochód, no to też dopiero może po miesiącu coś powiedzieć na ten temat, nie? Jak ktoś kupuje na przykład <laughs> długopis, to może już od razu sobie coś napisze i może już się <laughs> wypowiedzieć na temat tego długopisu. No i trzeba o tym pamiętać, nie? Kiedy ta komunikacja wychodzi, o jakich godzinach też, żeby ludzie po prostu mieli czas, bo my bardzo dużo statystyk na ten temat zbieramy i jakby nasz system już w tym momencie bardzo dokładnie jakby ma ustawione, gdzie, które maile, kiedy, dla jakiej branży, dla jakiego kraju wysyłamy. I No mamy tutaj bardzo fajną skuteczność, ale to też nie było takie proste, nie? Żeby dojść do tego, że na przykład, nie wiem, ludzie odpisują znaczy piszą opinię na przykład częściej, na przykład w poniedziałki, na przykład tam koło południa, nie? Niż na przykład w piątek wieczorem, bo wtedy dostają te maile już raczej już są po pracy i w ogóle już na maila nie wchodzą, nie?
No.
To są takie bardzo oczywiste przypadki, natomiast takich uwarunkowań jest bardzo dużo.
Okej, i to raczej stricte pod daną branżę, pod daną firmę, nie ma raczej ogólnego.
Tak, to znaczy my zawsze rekomendujemy naszym klientom jakieś konkretne ustawienia, natomiast nasz system też używa sztucznej inteligencji tutaj, nie? I gdzieś tam po prostu uczy się, które maile są kiedy otwierane i jaką powinny mieć treść. Natomiast to są tylko właśnie kwestie kiedy i jakim kanałem, nie? Chodzi też o to, co tam w tym mailu się znajduje faktycznie, nie? Czyli jaki jest ten przekaz, nie? Czyli jaki jest tytuł maila, jaki jest, czy jest jakaś grafika w środku i tak dalej, nie? Jakby bardzo ważna jest ta dostarczalność z jednej strony, otwieralność, ale też później, żeby ktoś faktycznie kliknął, nie? I tą opinię zostawił. Ale te wszystkie rzeczy idą w parze razem z jakby samą rozpoznawalnością marki, nie? Są marki, które chętniej ocenimy i są marki, których no może jak patrzcie nie będziemy wczuwać, bo na przykład, nie wiem, kupiliśmy po prostu ręczniki papierowe na Allegro, no i w sumie <laughs> no jakby no spoko, ręczniki, nie? A są marki, do których się trochę bardziej przywiązujemy i chętniej tą opinię zostawimy.
Okej, super. Wiem, że też funkcjonują różne zachęty w formie benefitów i korzyści. Czy może masz jakieś fajne przykłady u Was
Jasne, jasne. Wiesz co, u nas w Rating Captain możemy ustawić sobie coś takiego, że na przykład klient dostaje kod rabatowy na kolejne zakupy, nie? Jakiś tam mały 10 zł powiedzmy, jeśli zostawi opinię, nie? I no to jest też ważne, żeby tutaj nie było żadnej manipulacji, nie? Że na przykład dajemy tylko rabat za pozytywną opinię, nie? Tylko chodzi o to, że ktoś faktycznie wyrazi swoją opinię, to zawsze, czy to jest pozytywna, czy negatywna, to zawsze mamy z tego jakiś benefit, nie? Jeśli chodzi o pozytywną, no to mamy taki benefit, że po prostu no rośnie nam ta renoma gdzieś tam w internecie. No negatywna jest taka, że no, my wiemy, że coś jest nie tak dzięki temu i możemy to naprawić, nie? No tylko jak wiemy, że coś jest źle, to możemy to naprawić, nie? Więc to jest też bardzo, może nawet to jest jeszcze bardziej wartościowe dla biznesu długofalowo niż taka pozytywna jedna opinia, nie? Jakie było pytanie?
<laughs> O benefity, które można zaoferować właśnie w ramach rekomendacji?
<laughs> Tak, no właśnie, nie? Więc można te gratisy dawać, to jest fajne, że te rabaty. Natomiast można też dawać jakieś gratisy, nie? Tylko że no to też nie jest takie proste, nie? No bo co to by mogło być? Jeśli produkt już jest dostarczony, no to musielibyśmy znowu zrobić jakąś wysyłkę, albo na przykład możemy zrobić tak, że jest jakiś kupon, że ktoś dostaje jakiś mały upominek przy kolejnych zakupach, nie? No też to jakoś działa, natomiast takiej jakby procedury u nas nie stosowaliśmy nigdy. Natomiast widzimy, że niektórzy klienci rozdając te Małe kody rabatowe mogą sobie i zwiększyć tą powracalność klientów, no i też zwiększyć właśnie tą ich chęć do zostawiania opinii.
Okej, super. No i tak jak już wspomniałeś, negatywne opinie. Tak naprawdę kluczem i podstawą rekomendacji i opinii jest komunikacja. I jak reagować na te nieprzychylne.
No to jest w ogóle temat rzeka, bo spotykaliśmy się z bardzo różnymi tutaj podejściami i tak naprawdę no to jest trochę taki problem chyba szerszy, psychologiczny w ogóle, nie? Jak ktoś nas krytykuje, no to zawsze się od razu bronimy, że coś jest nie tak, jak to w ogóle, nie?
Jak śmiał.
I po prostu tak, że w ogóle o co chodzi, przecież wszystko jest super, nie? I no właśnie, nie? Ważne jest to, żeby jednak umieć podejść do tego tak, żeby traktować to jako coś, co nam pomoże docelowo, nie? A nie jako coś, co nam zaszkodzi, nie? Czyli żeby przede wszystkim nie robić jakichś super wielkich tasiemców, bo też takie widzieliśmy rzeczy, że nie, nie, nie ma pan racji tego dnia, no, jakieś takie opisywanie całej historii w tych odpowiedziach to jest w ogóle bez sensu. Najczęściej trzeba po prostu napisać: przepraszamy, dziękujemy za wyrażenie opinii, robimy wszystko, co w naszej mocy, proszę się skontaktować, proszę podać numer zamówienia, spróbujemy to jakoś załatwić. I bardzo często, jeśli to po prostu jest takie normalne ludzkie podejście, to klienci później te opinie zmieniają na pozytywne. Co więcej, to jest też bardzo ciekawe, o tym też dużo, dużo mówiliśmy na różnych wystąpieniach i w różnych publikacjach pisaliśmy o tym. Jest coś, co się nazywa Service Recovery Paradox. I to <laughs>
Brzmi skomplikowanie.
taka nazwa. I pierwszy raz o tym usłyszeliśmy gdzieś tam, nie wiem, 4-5 lat temu w raporcie Shopify. I to polega na tym, że tak naprawdę klient, który jest niezadowolony, a później jakoś jego problem zostanie rozwiązany przez obsługę klienta i on stanie się tym zadowolonym, on jest bardziej przywiązany do marki niż ten, który po prostu przeszedł przez taki cały proces zakupowy bez żadnego zakłócenia. I to jest w sumie tak jakby intuicyjnie dość oczywiste, nie? To znaczy, jeśli gdzieś coś pójdzie nie tak, ale jakby firma stanie na wysokości zadania, rozwiąże ten problem, no to zawsze będziemy o tym pamiętać, nie? Że wow, ale super, nie? Ale to ogarnęli, niesamowite.
No zdecydowanie głębsza relacja też wtedy z firmą, nie?
Tak, dokładnie, nie? I to pokazuje, że warto zawsze właśnie z tymi klientami rozmawiać. Oczywiście zdarzają się takie przypadki, że po prostu no ludzie wylewają żale i tego nie przeskoczymy, nie? Ale no jeśli pozyskujemy tych opinii dużo, z każdym rozmawiamy, no to te takie negatywne opinie to będzie zawsze jakiś tam bardzo minimalny procent.
Okej, czyli wstrzymujemy tą pierwszą falę negatywnych reakcji i podchodzimy do tego w sposób tak naprawdę naszej przyszłej korzyści i trochę strategicznie. No i teraz dużo się mówi o samej autentyczności.
Tak, dokładnie.
Dlaczego tak naprawdę ona jest warta w komunikacji?
To znaczy, dlaczego warto jest mieć prawdziwe opinie, a nie...
I jednocześnie samemu się wypowiadać w sposób bardziej autentyczny i może niekoniecznie typowymi szablonowymi odpowiedziami.
Tak, no to chodzi w ogóle o taką transparentność, nie? To znaczy, że ludzie coraz częściej w ogóle czytają te opinie, wchodzą trochę głębiej, nie? To znaczy, to jest ten social proof, o którym mówiłem na początku, czyli nie tylko jakby ludzie patrzą sobie na to, ile firma ma tych gwiazdek, no nie? Jaką ma średnią i jak dużo ma opinii, ale też czytają te, co tam ludzie piszą faktycznie, nie? I widzimy, że to ma wpływ. I tak naprawdę no tutaj to jest bardzo ważne, żeby przede wszystkim te opinie miały taki naturalny przypływ, nie? Czyli nie, że nagle mam, nie wiem, 1000 opinii, a potem znowu przez parę miesięcy nic, nie? Później znowu 1000 opinii, <laughs> nic i nikt na nie nie odpisuje. Tylko że faktycznie jest tam jakieś życie, nie? Czyli ktoś zostawił opinię, właściciel czy tam menedżer wizytówki odpisał, dziękujemy i jakoś tam rozwiązał problem. To sprawia, że jesteśmy widziani, <laughs> widzialni <laughs> jako taka po prostu prawdziwa firma, która dba o swoich klientów, która z nimi rozmawia. No bo jest też tak, że jednak jest wysyp takich sklepów, gdzie po prostu ludzie ściągają rzeczy z Chin i czekamy na nie 2 miesiące. No i to może też sprawiło, że ludzie są bardziej ostrożni, nie? W tym e-commerce, nie? Że jakby wchodzę sobie i zobaczę, czy to jest prawdziwa firma, czy ma wizytówkę, gdzie oni są w ogóle, czy ktoś tam pisze opinię, czy ktoś na nie odpowiada i tak dalej. Jeśli to jest naturalne, no to tak będziemy widziani, nie? Jako naturalna firma.
No tak, strach przed zakupem kota w worku to jest coś strasznego, tym bardziej jak nie mamy sklepu stacjonarnego i klient tak naprawdę nie ma jak sprawdzić produktu, ewentualnie usługi.
Dokładnie tak.
No dobra, a mamy już w takim razie opinię i co dalej? Jak ją przekuć w zysk dla firmy?
Bardzo ważne jest, żeby wyświetlać opinie na stronie internetowej, czyli żebyśmy mieli jakiś taki widget, w którym te opinie się wyświetlają, tak, że po prostu na stronie z firmy gdzieś tam na dole po prostu jest jakaś taka karuzela z opiniami i one widać, że ktoś zostawił opinię 2 dni temu, ktoś zostawił opinię godzinę temu i możemy sobie je przeglądać, filtrować i tak dalej. I w tym w Rating Captain również pomagamy, nie? To znaczy my jesteśmy w stanie zebrać opinie wszystkie ze wszystkich miejsc, nie? Czyli jak, nie wiem, firma ma 10 profili na Google, dwa na Facebooku, gdzieś tam na Trustpilocie, to my jesteśmy w stanie wszystkie te opinie zebrać w jedno miejsce i po prostu wyświetlać w takim właśnie widgetie. Natomiast trzeba też rozróżnić opinie profilowe i opinie produktowe, nie? Czyli z jednej strony mamy te opinie właśnie Google, Facebook, Trustpilot, gdzie po prostu oceniamy firmę, ale możemy też ocenić po prostu pojedyncze produkty. Czyli wtedy na każdej stronie produktu również powinien być taki widget, gdzie są te prawdziwe opinie od ludzi, którzy ten produkt kupili. No i tutaj jest znowu ta kwestia autentyczności, nie? Kiedyś, jeszcze wiele lat temu było tak, że były takie widgety, gdzie każdy mógł zostawić tą opinię, nie? I wtedy w sumie nie było wiadomo, kto to w ogóle jest, o co tutaj chodzi, nie? Ważne, <laughs> żeby te opinie były zweryfikowane, nie? Czyli że faktycznie ktoś, kto kupił ten produkt, miał go, sprawdzał go, testował, teraz zostawił opinię, nie? I ważne jest, żeby te opinie wyświetlać w jak największej ilości miejsc. To kiedyś robiliśmy też takie testy z jednym bardzo dużym e-commerce'em, z taką elektroniką, nie? RTV AGD. I tam robiliśmy testy tego, jaki wpływ na konwersję ma umieszczenie widgetu z opiniami na stronie produktu i okazało się, że tak naprawdę to jest wzrost o 40%. O 40%, w sensie nie wiem, czy punktów procentowych, <laughs> tak, tylko 40% wzrasta konwersja, jeśli mamy ten widget na stronie i no to jest, no w ogóle tego się nie spodziewaliśmy, nie?
No to prawie połowa.
To znaczy, no wiadomo, no w części produktów trochę więcej, jest trochę mniej, ale do 40% to potrafiło urosnąć.
Okej, czyli opinie ogólne o firmie na stronie i produktowe najlepiej pod produktem.
Tak, dokładnie.
Okej, i nie tylko autentyczność naszych wypowiedzi, ale też z drugiej strony naszych klientów.
Tak, żeby pokazać, że to są prawdziwi klienci i którzy sami z siebie zostawili tą opinię, to też jakby widać, nie? W tych opiniach, jakby jak ktoś tak zacznie czytać, no to no widać zawsze gdzieś tam podświadomie widzimy, czy że coś tu jest nie tak, czy to są prawdziwi ludzie, nie? Że to ChatGPT.
Tak, no bo jeszcze jest teraz dużo firm, które tak naprawdę pomagają w dodawaniu opinii niekoniecznie prawdziwych.
Jest, tak jest, ale też trzeba z tym uważać. No my nigdy tego nie rekomendowaliśmy, bo można naprawdę w bardzo łatwy sposób pozyskiwać prawdziwe opinie, więc po co pozyskiwać w ogóle te fejkowe. Natomiast no teraz trzeba z tym uważać, no bo jest jakby już dyrektywa Omnibus wdrożona w Polsce, jest UOKiK, który też bardzo o to dba, no i już się sypią kary, nie? Dla firm, które sprzedają opinie, które kupują opinie. No i tak naprawdę bardzo dobrze, bo to jest wprowadzanie konsumentów w błąd, nie? I to jest taka manipulacja, która może rodzić poważne konsekwencje.
A są jakieś w sumie Sposoby, dzięki którym zagwarantujemy, że nasze opinie są rzetelne, ewentualnie później boty, czy tutaj zewnętrzne boty nie stwierdzą, że mamy fałszywe opinie i nam nie usuną.
To znaczy, no, jeśli będziemy to robić tak, jak się to powinno robić, nie? Czyli będziemy pozyskiwać opinie od prawdziwych klientów, będziemy je pozyskiwać naturalnie, w taki sposób ciągły, a nie takimi właśnie falami, nie? Że na przykład dzisiaj wysłałem 1000 maili i po prostu mam 100 opinii z tego i potem przez rok znowu mam spokój, to wtedy jesteśmy bezpieczni, nie?
A jak nowe technologie i narzędzia mogą nam pomóc w budowaniu i przede wszystkim zarządzaniu opiniami?
Tutaj przede wszystkim chodzi o automatyzację tej wysyłki zaproszeń, nie? Czyli że możemy sobie na przykład podpiąć nasz koszyk zakupowy albo naszego CRM-a do właśnie na przykład do Rating Captain i po prostu my wysyłamy te prośby o opinie mailowe, SMS-owe i wszystko się dzieje już w tle, a właściciel firmy czy tam jakiś właśnie menedżer od obsługi klienta dostaje tylko powiadomienia, jeśli, nie wiem, jest jakaś negatywna opinia, którą się trzeba zaopiekować, lub dostaje jakieś raporty, ile tych opinii faktycznie przyszło nowych, jaka jest konwersja. My też dajemy naszym klientom dużo takich wytycznych, żeby na przykład, nie wiem, poprawić może tytuł maila, może coś zmienić, nie? Może trochę zrobić bardziej spersonalizowanego tego maila, że hej, cześć Karolina, <laughs> mamy tutaj dla Ciebie fajny kod rabatowy, ale chcielibyśmy, żebyś zostawiła opinię na temat produktów, które ostatnio kupiłaś, nie? I trzeba robić tutaj jakieś AB testy, można naprawdę, naprawdę tą konwersję dużo, dużo, dużo poprawić, jeśli będziemy to odpowiednio tym zarządzać. Natomiast ważne jest też, żeby mieć tych profili dużo, nie? To znaczy, żeby, <laughs> znaczy dużo, w sensie, żeby nie mieć tylko jednego gdzieś tam w Google, tylko żeby dbać o to, żeby ten profil był gdzieś tam na Google, na Facebooku, na Trustpilocie, tak żebyśmy, jak ktoś wpisze nazwę firmy, opinię w Google, tak żebyśmy my tą pierwszą stronę, to co widzi użytkownik, mieli zagospodarowaną, nie? Czyli żebyśmy byli widoczni na Google Maps, żebyśmy byli widoczni gdzieś tam właśnie w tych serwisach, tak żeby no bo tak ludzie wpisują, nie? Na przykład okej, jest jakiś sklep, którego nie znam, wpiszę sobie jego nazwę, spacja, opinię, zobaczymy, co się wyświetli, nie? I wtedy często jest na przykład, o, firma to oszuści, nie? I no nie wiadomo, czy to są oszuści, czy nie, czy był jakiś jeden klient, który był seowcem i akurat <laughs> tak wypozycjonował jakąś stronę, bo się bardzo zdenerwował.
Więc trzeba o to dbać, trzeba z ludźmi rozmawiać i trzeba tymi opiniami zarządzać, nie? I fajnie jest to wszystko mieć w jednym miejscu, no bo jeśli nie mamy takich narzędzi, no to musimy tak naprawdę jakoś ręcznie wysyłać te mailingi, prosić tych klientów na przykład po prostu wprost, jeśli to jest taka działalność, że mamy z nimi kontakt. Musimy wchodzić na te profile wszędzie, patrzeć, dbać o to i tak dalej, a fajnie jest to mieć w jednym miejscu i mieć to zautomatyzowane.
Zarządzanie opiniami to tak naprawdę pochłaniacz czasu duży, bo tutaj i wysyłka zapytań, i później odpowiadanie, więc jakakolwiek automatyzacja to duża, duża pomoc. Tym bardziej, że wiem, że niektórych samo wysyłanie maili przeraża, więc jeżeli jest wsparcie jeszcze, wsparcie w pomocy takiej językowej, to super.
Tak, no trzeba mieć te procesy zautomatyzowane i no, trzeba dbać o to, żeby to faktycznie przynosiło efekty, nie? No i jeśli to robimy samemu, no to po prostu jest bardzo, bardzo czasochłonne.
Są branże, w których opinia to jest must have, czy po prostu jest to zalecane wszędzie, dla każdego i
Tak, jest to na pewno zalecane wszędzie i no zawsze, no wydaje mi się, że to jest jasne, nie? Że zawsze jak firma ma więcej opinii, jak ma dużo pozytywnych opinii, które gdzieś tam są zebrane przez lata, a nie przez ostatni miesiąc, nie? No to my wiemy, że okej, dobra, to jest fajna firma, warta zaufania. Natomiast no oczywiście są takie branże, gdzie to ma trochę większe znaczenie i to są takie wrażliwe tematy, jak na przykład, nie wiem, branża beauty, czy właśnie branża medyczna.
Super, dziękuję za wszystkie odpowiedzi i celne wskazówki. Jeśli potrzebujecie wsparcia i chcecie skutecznie zarządzać swoją reputacją, to zapraszamy do kontaktu.